Czak! Czak! Czak!
Ehm, tak.
Czak!
Tak.
Mam ważną wiadomość.
Tak.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę z tego powodu.
Hmm.
Czemu coś się pali? Czy, czy naprawdę nie posprzątałeś Grzesia jeszcze?
Nie wiem.
Słuchaj, mam bardzo ważną wiadomość. Nie zwracaj uwagi na Grzesia.
Tak. Hmm.
Czemu on jest w suficie? Chyba nie ma zamiaru odpuścić. O, dobra. Słuchaj, sytuacja wygląda tak. Bo ja czytałem ostatnio w internecie, siedziałem w internecie, no nie?
Hmm.
I wiesz, co wyczytałem?
Hmm.
Że w tej wypożyczalni, co ja wtedy lodówkę wypożyczałem, no, to dzisiaj jest wyprzedaż złotych rzeczy.
No. Jo!
No, możemy tyle tam zawinąć jakieś złote pralki, nie wiadomo co.
Dobra, dawaj.
Czekaj, najpierw się przygotować trzeba.
No w sumie.
Choć bierzemy sobie, musimy się przebrać.
Ja może za dementora.
Nie, przebierz się w swój kostium do kradzieży. Ja już się przebrałem. Już? Bo ja muszę wdrożyć nasz plan w życie.
Tak.
Ała. Czak, coś mnie wywaliło. Patrz, jaką mam fajną broń.
Przestań!
Czemu?
Bo zastrzelę.
Dobra, już nie będę. Dobra, Czak, słuchaj, jest ważna sytuacja.
A ja mam taką.
Jest ważna sytuacja.
Przestań już.
Dobra, chodź. Ja, ja biorę to auto. Ja prowadzę.
Okej. To może trochę szybciej. No kurde, coś zrobię.
Nie. Przydałyby się turbodopalacze, może też je stamtąd zawiniemy.
O, to jest.
W ogóle, Czak, mam pytanie. Czak.
Jakie? A jakie?
Mam bardzo ważne i istotne pytanie.
Jakie?
Jak my się słyszymy?
Nie wiem.
No właśnie, ja też nie. Mała debilu.
<laughs> Boże. Dobra, jedziemy!
Nie, bo ty mnie wypchnąłeś z auta. To za karę.
Nie.
Dobra, stój.
Hmm.
Ej, trzeba przygotować przecież auto do ucieczki, geniuszu.
O kurde.
O. I szybko teraz.
Co ty zazwyczaj pół godziny po mm, rozpoczęciu napadu wiesz? Chodź.
Ej, czek. Gdzie to było? Tu. Brakuje tu tylko takiego wielkiego drzewa.
No wiem.
To jest napad!
No.
To jest napad! Czemu pan jest? To jest napad!
Nie!
Dawaj wszystkie złote rzeczy!
Weźcie sobie! A, głowa mnie boli.
Dobra, czekaj.
Okej.
Jeszcze się upewnić musiałem tylko, że nikt nie wejdzie. Musiałem rozwalić wejście. Daj, trzeba zamknąć drzwi, żeby nikt nie wiedział. I dawaj, zbieramy rzeczy szybko. Dawaj, szybciej. Coś za szybko to nam nie idzie.
Dawaj, wynoś. No wiem. Ja sobie wezmę te kulki. Przestań.
O Boże, on żyje!
O nie! Uciekajmy!
Nie, czekaj. Ja zabieram fotel.
O nie, ja też chcę. A w sumie nie.
Ty zaniesiesz sofę.
Ile kasy!
Gdzie?
Tutaj.
O kurde! Czekaj.
<laughs>
Mam pomysł.
Trzeba to rozwalić.
Czekaj.
Ju, ju. Ups. <laughs>
To nie wykrywa.
Teraz będzie.
Ała! Sobie poleżę.
No.
Moje biurko, jak to wykryło? Czemu pan zdjął tą cenę? Czemu pan pieniędzy nie bierze?
Bo wolę, bo wolę złoto.
Pan jest głupi!
Nie. <laughs> Ja wolę złoto.
Lodówkę biorę.
To bierz se pan. Ja biorę biurko, o nie.
Szybciej.
Bo się zmieścić nie chcę, panie.
Mam pomysł, a daj pan to na chwilę. Patrz.
Tak, już wynosiłem.
Wynoś pan.
Jej.
Niosę lodówkę.
Ja biurko.
Lodówka mi się zmieścić nie chce.
Dobra, ja tyle rzeczy złotych biorę, dziękuję.
Czekaj, jeszcze reszta. Musimy mieć bardzo dużo pieniędzy, jak chcemy miasto w kosmosie kupić.
A w sumie dwanaście dwa biliony. dwanaście bilionów.
dwanaście... mi- Chyba zgłupiałeś. Trzeba dwanaście nonylionów mieć.
Co?
Nonylion ma dwanaście zer chyba, coś takiego.
Dobrze.
Panie, najdroższych rzeczy pan nie bierzesz.
Bo ja już mam obciążone auto i jadę to zanieść.
Nie, czekaj pan, nie możesz pan beze mnie. Teraz obciążamy moje auto. Chodź pan. Wynoszę sofę. Chodź pan, pomożesz mi donieść rzeczy do mojego auta i je... Nie, ja będę donosił, a pan będzie... Gdzie pan jest?
<laughs> Ja i tak mam.
To jest nieprawda. Jeszcze się panu lodówka zmieści na, na tym. Na dachu.
Nie, ja mam za bardzo obciążony samochód.
Tu, przysumuj pan.
Ale jeździć mi nie będzie.
Ostat... Będzie. I czekaj, chodź pan mnie teraz...
Pokażę panu. Popatrz pan, jak to jeździ.
No dobra, no ale czekaj pan.
No.
Przycumuj mi pan sofę do auta, ja idę po resztę. Ja też będę tak ciężko jeździł przecież. Pan jest nienormalny, to jest przecież napad. Trzeba wszystko zabrać. Przecież nie możemy jeździć i wracać, bo zaraz tu policja przyjedzie. Ziutek zaraz wstanie i wezwie. Bo ja go tutaj teraz obserwuję. Czekaj, sofę niosę. Kolejną. Biegnę z sofą. Co pan robi? Weź pan sofę przycumować. Proszę pana, pan zostawił tu masę pieniędzy na podłodze.
No wiem, ja sobie siądę.
Biorę ostatnią rzecz i już.
Dobrze.
Będzie, to jest chyba najcenniejsza rzecz. Wiesz?
Hm.
Bo chyba najwięcej waży.
O nie, moje. Dobra panu.
Przycumuj do auta mojego. Ej, sofy miał pan... A. I będziemy jechać. Gdzie jest drugie auto?
Odwiozłem, zejdź pan.
Dobra, to wieź pan mnie. Ja będę obserwował.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Dobra, panie, pilnuj się pan, bo policja jedzie.
Nie.
Czekaj. O kurde.
<laughs> Pomogę panu.
Dawaj. Czekaj, stój. Stój. Czekaj. Czekaj, mówię. Jedziesz.
Mm.
Ui, ui, ui.
Mm. Mm.
O Boże, jak to wygląda to, co ja robię. Widzi pan?
Tak. Pan się klepie.
Co to? Jak to wygląda? Ja, pan zobaczy na nagraniu.
No. Dobrze, ale to przecież ym, pod koniec siedemnastego dwa tysiące.
Tylko.
Dobra, nieważne.
Czekaj.
A sami widzowie zobaczą. Kiedy to będzie. Jak coś, to my to nagrywamy w dwa tysiące szesnastym. Ludzie.
No, tak. A jak to wyjdzie, to pewnie jest dwa tysiące siedemnasty.
No.
Tak podejrzewam, ale to jest... To nie jest podejrzenia, to jest prawda.
Bo ja.
Pozdrawiam widzów z przyszłości z dwa tysiące siedemnastego roku.
Ja też.